I spójrzcie, kochani, um, tak to wygląda um, z tej strony. E, tam, kochani, można powiedzieć, że tak jak mówiłem, że te tablice korkowe są, swoją funkcję spełniają i jest cool. E, tu na tej tablicy korkowej różne procesory będę przyczepiał. Takie fajne. To będzie taki boks na procesorki, e, które tam mo- będą mogły być. E, no i tutaj właśnie tak jest, to fajnie. Ogromnie się cieszę, że tak fajnie jest. No. I z drugiej strony będzie pięć takich e, wykładzin. Nie wiem, okładzin, nie wiem jak się to nazywa, jak to nazwać, powiedzieć. Pięć takich okładzin jeszcze będzie z drugiej strony przyklejonych i będzie tak mega super fajnie. Będzie bardzo ładnie wygłuszone, jest osiągnę po prostu efekt, który oczekiwałem osiągnąć dzięki temu rozwiązaniu. No. W najbliższym czasie kupię i przykleję, i przykleję, przykleję na mamuta, na ten klej. No i będzie tak super. Tu będą oczywiście rzeczy sobie wisiały. To taki, taki wieszak podręczny jest, rzeczy, które, ubrania, które e, będę zakładał na siebie. To są dwie koszule i komża. E, I spodnie takie wyjściowe to tutaj są tak na wierzchu, ale czasami się zastanawiałem, czy nie zmienić tego um, z tymi ubraniami na drzwiach, ale no na razie po prostu myślę, że no, dobrze jest mieć pod ręką coś na szybko do założenia. No, no, no dobra. No to hejka, siema.